Cześć dziewczyny, tak jak Wam obiecałam, dzisiaj dla Was relacja odnośnie przeglądu poduszek dla mam. Będą to poduszki i do spania, i do karmienia jednocześnie. Pokażę Wam poduszki firmy Ceba, ponieważ ta firma specjalizuje się w takich poduchach, ale pokażę Wam też poduszki firmy Lulalove i oczywiście Lamilu. Także zapraszam. Słuchajcie, poduchy są mniej więcej takiej wielkości i mniej więcej takiej wielkości. I ja Wam teraz pokażę, które do czego są najlepsze. Z tych dużych poduszek to jak widzicie są takie i są też takie bardziej. I też już Wam zaraz mówię, jaka jest różnica. Słuchajcie, zaczynamy od tej poduchy w tym kształcie. Przede wszystkim co chcę Wam powiedzieć. Ona w połowie, gdzieś mniej więcej dotąd, wypełniona jest takim silikonowym puchem, że tak normalnie jak taka gruba poducha, jak, do jakiej byście się przytuliły. Natomiast w drugiej połowie, tutaj może pokażę Wam <laughs> na dole, wypełniona jest taką mikroperełką. I to znaczy, że ona, jak sobie na przykład ułożycie tu głowę, ponieważ ta część jest przeznaczona na głowę z tą mikroperłą, to ona tak się Wam, pod wpływem Waszego ciała, ciężkości zależy, i zależy tego, jak leżycie, to ona Wam się tak uformuje. Natomiast ta jest taka właśnie fajniejsza, żeby sobie oprzeć ciało wygodniej, dlatego ta część jest zrobiona, z, jakby ten wkład w środku jest zrobiony z czegoś innego niż tutaj na dole. No i słuchajcie, nie mam tutaj łóżka, żeby Wam zademonstrować, ale tak to wygląda mniej więcej, że sobie tą część układacie tutaj za głową, ona się do Waszego ciała dostosowuje i yy, sobie tutaj możecie nóżkę położyć. Jak już macie dzieciaczka Waszego, bo się urodził, to możecie sobie tak tą poduszkę ułożyć, żeby sobie na niej leżeć i tutaj dziecko trzymać. Również ta poduszka przyda się, jak będziecie karmić dziecko i sobie ją ułożycie dookoła siebie i ona będzie Wam pomagała tak yy, utrzymać dzieciątko bez nadmiernego obciążenia pleców i rąk. Także jej funkcja jest i do spania, i do karmienia dziecka, i do spania dla Was. I można ją na przykład, jak już dzieciątko ma kilka miesięcy, można ją tak odłożyć i sobie tutaj dzieciątko ułożyć. Także wiele funkcji jednej poduchy. Słuchajcie, tu jest też tak samo duża poduszka. Ona jest chyba troszeczkę krótsza niż tamta, którą pokazywałam przed chwilą. Ona jest bardziej w kształcie, jak widzicie, takiego wałka. Tamta była w kształcie C, ta jest w kształcie wałka. Zastosowanie jest jej takie samo, bo możecie sobie koło niej spać. Kładziecie sobie głowę, ona się fajnie tutaj pod wpływem waszej ciężkości, ciężkości waszej głowy tak ugniata, że dostosowuje się fajnie. Tutaj możecie sobie to nogę położyć, bo wiecie, jak to w ciąży, no nie jest wygodnie zawsze, jak się śpi. A tak to wiadomo, że fajnie zawsze przytulić do swojego faceta, ale wierzcie mi, te poduszki dają radę i nawet po ciąży się dobrze z nimi śpi. Również możecie sobie dzieciątko swoje karmić na tych poduchach, jak sobie je ułożycie. Jak dziecko będzie się uczyć siadać, to w ten sposób kładziecie i opieracie dziecko i ono będzie sobie łapało równowagę i się czymś bawiło, więc te poduchy mają naprawdę zastosowanie nie tylko na okres ciąży, ale później na okres już taki nawet w połogu, jak Wam jest niewygodnie siadać na przykład na...
I słuchajcie, tak jak widzicie, ona nie jest tak wypełniona w stu procentach, a to jest celowe, dlatego, że gdyby była taka wypełniona w stu procentach tak bardzo mocno, byłaby napięta i nie mogłybyście sobie tam, nie dostosowywałaby się tak dobrze do waszego ciała. Natomiast jeśli stwierdzacie, że to jest dla was za mało, to w firmie Ceba można domówić sobie tą mikroperłę w cenie chyba dwunastu złotych za takie naprawdę solidne opakowanie i wtedy, y, sobie możecie jakby regulować to, ile ma być w środku tej właśnie perełki. No i słuchajcie, Ceba też ma takie mniejsze poduszeczki. W ogóle zwróćcie uwagę na wzornictwo, bo każda z tych, które Wam pokazywałam do tej pory, miały, miała bardzo fajne wzory i są różne wzory, także możecie wybierać również u nas na stronie. I Ceba ma też takie mniejsze, y, poduszeczki. One zdecydowanie służą do karmienia Waszego dzieciaczka. Również są wypełnione tą mikroperłą. I tak jak widzicie, no tak układacie i sobie karmicie dziecko. Y, No już do spania, jeśli chodzi właśnie o podtrzymywanie waszego brzuszka, y, czy tam nogi, no to są za małe. Ewentualnie możecie sobie na nich spać jako poduszki, ale też są fajne, jak już dziecko się urodzi i będzie trochę większe, zacznie raczkować i zacznie siadać, to jako takie przeszkody do pokonywania, więc ym, jeśli nie chcecie takiej długiej, dużej poduchy, no to zachęcam do tych mniejszych. Zaraz pokażę jeszcze z Lula Love i z Lamilu. A oto wzór poduchy z Lula Love. W zasadzie jest, y, podobna do tamtej Ceby, może ma kształt taki bardziej rogala. Ym, oczywiście są równ-, różne powłoczki, więc również możecie, y, sobie wybierać do wyboru, do koloru w zasadzie, bo są i w różach, i w błękitach, i w miętach, także czy macie chłopca, czy dziewczynkę, można wybierać. Tak samo sobie układacie tutaj na brzuszku, tak samo mogą być, y, służyć do nauki przy raczkowaniu, y, do nauki, y, raczkowania <laughs> albo siedzenia dla waszego dziecka mogą posłużyć. Ym, Natomiast jeśli chodzi o wypełnienie, to tutaj jest inne wypełnienie i w zasadzie to je różni, dlatego że tutaj, y, w ogóle ta poduszeczka to jest sto procent bawełna, więc i ona, zobaczcie, w środku to wypełnienie, oczywiście antyalergiczne, jest takie mięciusie, jak w takiej grubej poduszeczce, więc, ym, to, to jest różnica i nad tym możecie się zastanawiać przy wyborze tych poduszek. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że wszystkie, y, wszystkie poduszki, które pokazywałam Wam do tej pory, mają ściąganą tą powłoczkę, którą możecie wyprać. Y, teraz chcę Wam pokazać kurę od Lamilu, którą myślę już znacie bardzo dobrze. Y, kura nie ma ściąganej powłoczki, bo kiu-, kurę pierzemy w pralce w temperaturze trzydziestu stopni w całości. I jeśli chodzi o kurę, dziewczyny, standard, już Wam też wiele razy pokazywałam, jak to wygląda. Też no, może służyć jako poduszka, jako nauka do siedzenia, raczkowania, czy co tam sobie wymyślicie, więc ym, w środku jest wypełniona, y, z takim silikonem, silikonowym puchem, czyli oczywiście jest antyalergiczna. Mnóstwo kolorów i wzorów, bo może być miękki, a może być ten gładziutki welwet. Więc, y, w zasadzie możecie wybierać to, co się Wam po prostu bardziej podoba, albo co chcecie, żeby było w środku, bo pamiętajcie, że jest albo silikon, albo taki, taki silikonowy puch, albo ta mikroperła, albo po prostu taka, ym,